Evil Bad Day prze przechodzi załamanie psychiczne.
Dlaczego? Bo wyspa ma wymiary Stanów.
<laughs> No właśnie dlatego.
<laughs>
<laughs> Siemanko, e, ja jestem hahafilip i ze mną jest Herobrine.
Cześć.
SIDWOZek. No i sobie gramy na Skybloczku. Evil Bad Day'a.
No cześć. No. Jest dwieście zlotów. I dwieście, i dwieście dwadzieścia osób.
No i, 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 i dwieście trzydzieści graczy.
<laughs>
<laughs> No, patrzcie, patrzcie, wszystko jest, no dobra.
Ale, ale wiesz, ale to się musi zgadzać.
Dobra, <laughs> hajs się musi, no właśnie.
Dobra. Dobra, to kopiemy?
Dobra. Yy, no, no to obniżamy to.
No, dobra.
Okej, dobra, obniżamy.
Wow. Jakby to, to nagrywamy to drugi raz.
Ponieważ za pierwszym to była taka dupa, że o Boże.
I ogółem fajnie było, ale on nie nagrał na początku ogóle obrazu. Później się nagrał dźwięk.
Potem <laughs> dźwięk. <laughs> Dobra, nieważne.
E, ogółem już nie mieliśmy wiaderek i większości dirta.
Już nie mieliśmy <laughs> niczego.
Ogółem było fajnie. Tak podsumowując.
E, e, już jest na generatorek.
E, musimy zrobić najpierw te źródełko.
To zrób źródełko.
Ej, to jest to? No jest, okej.
Dawaj, robimy źródełko.
Okay. To masz? Masz jedno?
No, już wylałem jedno. No.
No jest, okej.
No to teraz biorę jedno.
To jest zmieniaj drzewo. Kina drzewa spadła z drzewa. Wiesz, ten...
<laughs>
Ale dobra, też jest... Cich.
Dobra, nieważne. E, kurwa. Dobra, zrób, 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 ale nie, rób ten, co ty robisz.
Dobrze jest, dobrze jest. E, ale zetnij najpierw drzewo, nie? Bo ten...
Dobra.
Uglop sadzonki. To jest jedna chyba w razie.
Na, na stowa będzie jakiś fail i mi drewno spadnie albo coś.
Dobra, drewno jest nieważne.
Ważne jest tylko drewno.
Skyblock. Ważny jest, ważny jest cobble.
<laughs> Tak.
Jak ja tego nie przeskoczę.
Okej, mam cztery drewienka. I mam lagi.
Przeskoczyłem. Jest, jest, przeskoczyłem. O.
<laughs> Ej, ej, czekaj. <laughs> Oh yeah, epic jump. <laughs> O, o ja! <laughs> Dobra, nieważne.
Dobra, masz?
Już? Tutaj wylewać lawę?
No, ale nie tutaj wodę, tu wodę. Ty drugą wylej. No i tutaj wylej tutaj, o tu gdzie pykam yy, lawy.
I tutaj lawę. No.
Powinno działać. Skrzynka się oświetliła.
Tak, i się lawa nie wylewa.
Wylewa się.
O, już działa. <laughs> Dlaczego ty nie chcesz w bok?
What the fuck? Czekaj.
Ej, czemu to się w bok nie wylewa?
Lolz.
Ej, what the hell? Że tu, jak teraz to zrobię. Wylej się. O, wylała się, jest dobrze.
O, jest.
<laughs>
Dobra, y, czekaj. Weź zrób miejsce na kopanie.
Dobra. Zmarnuję jednego derta. A nie, złapałem. A, gites majonez. Ej, dobra, to kto kopie?
Czekaj, wiesz co, musimy przemieścić y, tego.
Źródełka?
No, żeby było dwie miejsca, żeby były.
A to weź wodę jedną.
No wziąłem właśnie.
To to murujemy.
Wzię mam, mam dwie. Mam dwie wody mam.
Bierzemy. E, masz derta jednego? Po prostu. Tu. Okej. I zwalnij wodę. Jest już, chyba. No.
No już jest.
Okej.
Okej, nadal mi... What?
Okay. No to kopaj.
I fail. Czekaj, czekaj, cicho.
Kopaj, Rumun.
Jestem Rumun właśnie.
Dobra. <laughs> Co?
Okej.
Człowieku.
Kopię kobel. Patrzcie, na tym serwerze się tak wolno robi ten cobblestone, że...
No to kopaj dwa, a nie jeden, Jezu.
Żal unsub.
Jest. Forever. Ej, to ja może byśmy tak sadzonkę łapali, bo strzelam, że z dwie spadły. Dobra, niż
<laughs> Ja tutaj kopię kobla. Zrobisz ci kamienny kilof?
możesz zrobić. Będę lepszym murzynem niż ty.
<laughs> Bardziej wydajny.
<laughs>
Łap. W źródełko nieskończonym.
Dobra, nie wypadnie chyba. Nie! Jest, jest, jest!
Masz?
Do źródełka wpadła. Jest, do źródełka wpadła.
Evil Bad Day prze przechodzi załamanie psychiczne.
Dlaczego? Bo wyspa ma wymiary stan.
<laughs> No właśnie dlatego.
<laughs>
<laughs>
Ej, kobel. Ej, to ty rób coś innego. Weź rozbudowuj, a ja będę kopał.
Mam sześć cobblestone'a.
Mam dwa, haha.
A ja mam siedem.
<laughs> Ej, dobra, to idź to rozbuduj, nie?
A jak? No ej, goście, no. Tak po prostu, płasko.
Masz siedem, no to kopaj. Tak po prostu. Płasko. Jak deska.
<laughs>
Nie, nic, nic. <laughs>
Dobra. Daj mi cobblestone'a.
Masz ty siedem Rumunków.
Jezu! <laughs>
I gość. Ten już do lawy search. Ej, odłóż wiaderka, odłóż wiaderka.
Nie, nie. Czemu?
<laughs> Odłóż wiaderka.
A! <laughs> Odłożę najlepiej wszystko.
Ja mam... O, piasek mam cały. To też odłożę. Okej, spoko. Laguje serwer?
Ty lagujesz.
No coś tam pisał, no. Ja wiem, że laguje, bo ja mam... Kurde, mini section. Pewnie mi nie nagra dobrze. Co? Mini... No kurde.
Release action.
Co to jest za różnica, jak kopiemy we dwóch, a we jednego? No wytłumacz mi. Co, chcesz mieć ciekawszy odcinek, że będziesz kopał kobla?
Tak, to jest takie ciekawe, to jest takie zajmujące, gościu. Bez tego, bez tego to skyblock byłby niczym.
Masz tu. Masz tam kobla.
Gdzie?
Tam.
Gdzie?
A. Czekaj.
Jeżeli wrzuciłeś się do tej wody, to spływa to.
Masz. Ja mam na Yorkboxie mało F P S, bo tylko czterdzieści.
A ja mam na skyblocku mało F P S. Ale więcej niż zwykle. Ha, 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 ha. Patrzcie, patrzcie, mam sto czterdzieści. O Boże. Żal.
Ty. Ty, robimy eventa?
Jakiego?
Ten, kto pierwszy napisze komentarz pod czymś filmem,
No. To.
do wyspy dodajemy.
Ty, dobre. Robimy tak.
No, no to piszcie komentarz.
Okej, to kto pierwszy napisze komentarz, ten dostaje się na wyspę.
Kupa. Kupa, kupa albo siku. Kupa albo siku. Nie wiem, jak wolicie.
Y, tak, właśnie.
Lubimy takie komentarze pod filmami.
My kochamy, tak, tak, tak. To jest właśnie nasz styl.
Ej, dobra, chcesz kobla?
No ile?
Osiem. Ty, ale tobie też tak jakby czasem tak przerywa, że trzy tepasz?
Nie. Znaczy, na, na Skyblocku nie, ale ogólnie tak.
Ja mam tak, że jak pa... No, no to spoko. Ja mam tak, że ty się jakby tak przerywasz, tepasz, nie?
Aha.
Ewil, podasz, bo chciałbym z tobą zrobić odcinek.
A, to tak. To było śmieszne. Jak zwykle.
Ej, mój kill, mój kill off ma dziewięćdziesiąt dwa użycia.
Haha. Z S K K F-em Evil Bad Day nie nagra odcinka. S K K F został właśnie zgaszony. Ha, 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 ha.
<laughs> S K K F, który ma trzysta tysięcy widzów, został zgaszony przez gościa, który ma
<laughs> Trzy tysiące. Nie, ile on ma?
trzy.
No.
Nie, dwa coś, bo on ma nowy kanał.
Oho! Ale z nowym, z, ze starym kanałem ma więcej. <laughs>
Evil z taką kwotą. O, Yoshi.
Co, gdzie Yoshi?
Nie ma szacunku do ludzi, którzy mają nick S K K F.
<laughs> I to jest prawda.
Dobra, ale ty, co robimy? Kop. Ale zrób farmę, okej? Czy jesteś taki piękny? Co? <laughs> Nie.
Ej, co to miało być? Ej, wiem co zrobię, będę sprytny. Patrz, patrz na to, patrz na to, patrz na to, patrz na to.
Czekaj.
Patrz, patrz, patrz tu, patrz tu, patrz tu, patrz tu. Patrz tu, patrz tu, patrz tu. Masz pusty łeb.
No kurde! No to...
Co?
Nic, nie mogę napisać Evil Bad Dayowi, żeby z nami nagrał Skyblock.
Tak, <laughs> a tak nagle Evil pisze pierwszy komentarz.
<laughs> O weź, to by było niefajne.
No. Ej, masz tutaj kobla.
Nie, to by było zarąbiste. Uwaga! I nie mam kobla po dwóch minutach i pewnie zaraz mnie wrzuci do lawy przez kobla.
<laughs> Też go... Czemu go nie... Czy mi się wydaje?
Ej, rusz się, rusz się.
Nie, ja też miałem laga. No jest.
What the fuck.
Dobra, jest.
O, mam, dobra.
<laughs> Okay. Myślałem, że serwa nas wykopie.
A ja myślałem, że wykopiesz dirta. <laughs> To było takie suche, że muszę...
Evil Unsup.
To było takie suche, że muszę się wykąpać w źródełku. O.
Ja też chcę.
<laughs> Ty nie możesz. Bo ty jesteś wydajny murzyn.
Ja też. Sykykyfy zero zero zero. Lol. No dobra. Kreatywny nick.
<laughs>
O. Tak nie.
Wiesz, że...
Co zrobiłeś? Co zrobiłeś?
Przepraszam.
Co zrobiłeś?
Tak, <laughs> tak mi się ręką sknęła, że uderzyłem w myszkę <laughs> i trzymałem W. I tak idealnie na...
Co miałeś?
Co?
Co wstrzymałeś?
No, trzymałem W.
A, i to lawy?
<laughs> Tak by po... poszedł tego. Tak, jak co to dom?
Co? Jaki dom? No, jak to to dom, to wiesz, spadniesz, ale to... A to w ogóle to gdzie mamy dom? No, mówcie, że w lawie. No, blisko. Patrz, patrz, gdzie mamy dom.
No gdzie? A co chcesz?
Nie mam pomysłu.
O co ci chodzi?
Tutaj mamy dom, gdzie jak się wpisze, to nasze itemy mogą do lawy wpaść.
No.
Wiesz to. To mam pomysła.
Wiesz co, zrób, zrób, zrób slaby. No właśnie.
Wiem. Kurde, ale ty jesteś szybki.
Kurde, ale nie, nie świeci.
Ech.
<laughs> Ile masz jeszcze tego kamiennego kilofa?
Dużo połowy. Ej, czy ty wszystko na deski przerobiłeś?
No.
Idiot.
Czemu?
Bo mogliśmy zrobić węgiel.
O Jezu, potrzebny ci jeszcze tak węgiel.
Tak, kocham go.
Dlaczego?
Czekaj.
Będzie tutaj mob grinder, będzie śmiesznie.
Patrzę. Yy, okej. Okay. Nawet.
<laughs> Będzie śmiesznie.
Ej.
<laughs>
Tańczymy <laughs> labadę. Nie, ale wiesz.
Tak, tańczymy labada i spadamy z byka.
Ej. Ej. Ej, mogę wykonać zadanie?
No.
Żeby im pokazać, jak to jest?
No jasne, że możesz. Kto ci zabrania, no?
To patrzcie, pisujemy zadania i tutaj mamy pierwszą stronę i to jest stwórz generator koby stron, do jakie dwadzieścia sztuk? Ej, masz dziesięć sztuk kamienia?
Yy, nie. A ty ile masz?
To kopiemy. Na dwanaście. To jeszcze nam brakuje ilu?
Ja mam trzy.
Masz trzy? To jeszcze pięć.
No.
Ja tutaj się wbiję, żeby ci kobla zabrać. Dzięki. Nie, nie zabrałem. Ty mi zabrałeś.
Mam pięć, to ile ty masz?
czternaście jeszcze ten.
Jeszcze jeden, no to już.
Nie, jeszcze jeden. A nie, mam piętnaście, okej.
Łap.
To daj pięć.
Łap.
Łap, łapie. No i wpisujemy taki, jaki był numer, czyli wykonaj. Na przykład jeden. Nam zajął mało kobla i mamy emerald, który się do niczego nie przydaje. Proszę. O.
Jej! Widzicie to? Mam w rączce emeralda. Jestem mistrzunio.
Którego ja zdobyłem.
Nie. Pomagałem ci w tym.
Ach, te pięć kobla.
<laughs> Ale ja tutaj budowałem, no.
<laughs> Ej, robimy przerwę na kopanie kobla, czy?
Ja to budowałem, co?
Robimy przerwę na kopanie kobla?
Ale tak się fajnie gadało.
<laughs>
Dobrze, robimy. A więc cięcie.
To zaraz wracamy.
Papa.
Ja tam i tak nagranie jeszcze.
Okej, już jesteśmy, wracamy.
Siemanko.
No. I, i jest tu większa wyspa i zamieniliśmy na dirta. Troszkę, czekaj jeszcze tutaj.
I chyba robimy farmę, nie?
No, zrobimy to.
Czego?
No, obu chyba, bo ten... Tak, mel melona i tego.
To ja zrobię melon.
A jeszcze to jeszcze może marchewki i potato od razu.
Okej, no to co? To zrobimy jakoś, nie wiem. Ja, ale może tak, tak w głębi, czy tak, bo nie wiem, jak to chcesz.
Czekaj, czekaj.
Tak, tak stojąco. Czy tak?
Patrz. Tutaj. Nie no, bez sensu. Och, nie! <laughs>
<laughs>
O fuck. Czekaj, to wy wykopuję, będę stawiał dirta.
Okej, not bad.
Dawaj.
Gdzie jeszcze? Tu?
No. Miałem problemy, bo to slab. Okej.
<laughs> Jeszcze tu, czy nie?
O, to zrób motykę.
Kamienną, będzie burżuazja. W sumie to, to jest lepiej chyba.
Co jest? No.
Jak zrobię kamienną. Ej, ale kurde.
Co?
Zauważ, że musimy jeszcze zrobić to.
Co? Po co?
Melon. Ja mam melona tutaj zasadzę. Dwa. O, mam dwa melonki, zasadziłem je.
Co?
Mhm. Lol, jeszcze tutaj był melon seed. X D.
No.
Ej, to wyrosnąć coś?
Czy mo kostkę mączną.
No była kość.
<laughs> Jak to niektórzy mówią.
Kostkę masz ją? Mam, było już.
Ko kos kostkę mączną.
Była kość. Mogę zrobić drzewo? O kurde.
Jasne, że możesz.
<laughs> Trzy, dwa, jeden. Jestem w liściach? Nie, nie jestem w liściach. Ej, masz siekierę? Czy mam to ręką kopać? O, jeden.
Ręką, ja wykopię to ręką.
Ej, czemu? Dobra, no to kopaj ręką, ja to drugie wykopię.
Niesymetrycznie.
Człowieku, ja to i tak to jest takie, wiesz, że mieć drzewo. Bo ktoś przerobił wszystko na deski. E, Nikuś.
Jest! Mam sadzonkę.
Ej, J J Żmucha na serwerze, kocham go.
J J Mucha. What the fuck?
Czekam na jego wielki powrót.
I to nagle się okazuje, że to jest jego nowy nick. What the heck?
Ej, on... Kogo nowy nick?
J J.
Nie znam nikogo takiego.
<laughs>
To w sumie to ja nie ogarniam, czemu jeszcze J J subskrybują. Tak, w, tak wchodzę w moje subskrypcje.
Apple!
Tak wchodzę w moje subskrypcje J J Job.
Mam jabłuszko.
Nasze buszka?
O.
To je zasadź.
Mam drugą sadzonkę. Tak. Dlaczego? Właśnie powinien być crafting taki, patrz. Że dajesz sadzonkę i dajesz jabłuszko i się robi jabłoń.
Ej, dobra, czekaj, bo ja tutaj muszę ogarnąć.
Z której wypada, nie wiem, tam kilka jabłek.
To walnę coś takiego na przykład. O, dobra, ja tutaj walnę sadzonkę, żeby się rosło. Moja ma to być.
Au! A nie, to głód.
<laughs> Jest. Ej, coś wyrosnąć? Na przykład melona jakiegoś?
Au.
Nie, chyba zostawię, nie?
Ej, wiesz co? Oddam ci wszystkie itemy i się idę zabić, okej?
Dobra. No do skrzynki włóż. Ten jak rzuca pojedynczo. Kontrol plus Q.
O Jezu! Bez sensu. Uwaga. Uwaga. Patrzcie. Uwaga. Wow! What the fuck? Dobra, nieważne.
A w domu przecież zrobi.
<laughs> Dom.
Dobra. Ej, Jezu, to tutaj jest...
<laughs> Ej, czemu? What the... Dobra, nieważne.
Ej, zasadzić po jakiegoś pumpkina, czy nie?
No to coś tutaj. Znaczy tam obok melona chyba najlepiej, nie?
To z jednego zbiorę. Lol, nie wpadło.
No nie wypadło.
Fajnie. Dobra, tutaj leżą. Tutaj jest zboże, tutaj jest to i jest gites majonez. Dobra, to chyba będziemy kończyć, nie?
No, to chodź na drzewko. Idź na tamto. O właśnie. Nie, na tamto.
To jest sadzonka, nie drzewko, kolego.
Każ, każ... Jezu. Wygląda jak drzewko, <laughs> tak, czy nie? Papa.
Więc żegna się z wami SIDWOZ z farmy motyką wraz z tamtym. Papa.
Haha, Filip farmę miał. I ja, i ja.
Ja, jajo.
<laughs> Papa.
<laughs>